Wilki w pomorskich lasach. Wilk wraca do trójmiejskich lasów. Widziano go już m.in. w Tczewie i w okolicach Kolbud. Czy to wystarczający powód, żeby się go obawiać? Przybliżymy ten temat razem z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska w Gdańsku.
Chcemy Państwu przekazać podstawowe informacje, żeby zrozumieć, na czym polega odmienność tego zwierzęcia, jego istotna rola w środowisku przyrodniczym, dlaczego on nam jest tak naprawdę potrzebny.
Wilki są zwierzętami bardzo mobilnymi. Przykładem jest Alan, młody wilk, którego w 2009 roku niemieccy badacze wyposażyli w nadajnik GPS. Podróż rozpoczął w Saksonii, a w Polsce zlokalizowano go m.in. w lasach zielonogórskich, przeszedł przez korytarz ekologiczny na autostradzie A1 blisko Tczewa, widziano go na Mazowszu, Podlasiu, a nawet dotarł na Białoruś. Wilki już kiedyś były obecne w pomorskich lasach. Teraz obserwujemy ich migrację ze wschodniej części Polski na zachód Europy. Musimy się do tej nowej sytuacji dostosować. Jakie to ma znaczenie dla środowiska?
Jeżeli się pojawia wilk w naszej pomorskiej przyrodzie, to znaczy, że wraca równowaga w ten ekosystem.
Przez lata temat wilków obrósł wiele mitów i przesądów. Wbrew obiegowej opinii zwierzęta gospodarcze to rzadko spotykana pozycja w ich jadłospisie.
Jeśli zastanowić się nad dietą wilków, to one głównie spożywają dzikie zwierzęta kopytne. Są to przede wszystkim jelenie, sarny i dziki. Wilki także żerują na innych gatunkach trochę mniejszych, takich jak bobry na przykład. I tutaj dieta może zawierać nawet 20-25% masy zjedzonego pokarmu.
Pamiętajmy o kilku zasadach bezpieczeństwa, aby jak to się mówi, wilk był syty i owca cała. Rolnicy, strzegąc swoich zwierząt, sprawiają, że wilki zainteresują się ich naturalnymi celami. Ale nawet jeśli wataha zapoluje na farmerski dobytek, państwo w niektórych wypadkach może wypłacić za to odszkodowanie.
Istotne jest to w przypadku szkód wyrządzonych przez wilki, żeby to zgłoszenie szkody następowało niezwłocznie, czyli prawie że następnego dnia, jeżeli tylko znajdziecie Państwo niestety zagryzione, okaleczone zwierzęta, trzeba to zgłosić.
To już tylko kwestia czasu, kiedy wilk zbliży się w pobliże Gdańska. Jednego już widziano blisko Tczewa, a udokumentowane ataki wilków w województwie pomorskim zlokalizowane były w powiecie malborskim, człuchowskim i chojnickim. Przed atakiem lepiej jest się dobrze zabezpieczyć, a można na ten cel nawet otrzymać pomoc.
Największe straty zwykle w inwentarzu występują w obszarach, gdzie te wilki dopiero co się osiedlają, ponieważ właściciele zwierząt gospodarskich nie spodziewają się, prawda, drapieżnika w środowisku. I tutaj trzeba najlepiej po prostu przejrzeć wszelkie opracowania, poradniki, które zostały przygotowane właśnie dla hodowców, jak chronić zwierzęta gospodarskie.
Są te psy pasterskie, są fladry, czyli liny, na których rozpięte są takie łopoczące taśmy czerwone. Wilki póki co tego się boją. Elektryczny pastuch, z tym, że nie taki jak mamy na krowę, czyli drut po prostu podłączony do prądu na wysokości, powiedzmy tam powyżej kolana, To są specjalne taśmy takie i je się zakłada dosyć nisko, tak żeby zwierzęta nie mogły się podkopać.
O ile wilk boi się hałaśliwych ludzi, to już puszczonego bez smyczy psa niekoniecznie. Dobrze jest mieć to na uwadze, bo nasz pupil ma niewielkie szanse w starciu z drapieżnikiem. Jedna wilcza rodzina zajmuje teren o powierzchni średnio 250 km2 i zwykle w naszych puszczach starcza miejsca na jedną do dwóch takich grup. Prawdopodobieństwo więc, że w lesie spotkamy wilka, jest bardzo małe, dlatego że wobec człowieka zwykle są płochliwe.
Wilk jest z natury zwierzęciem, który stara się nie wchodzić w paradę człowiekowi. Ma swój świat, ma swoje reguły postępowania, życie rodzinne, metody polowań i tak dalej. Więc naprawdę trzeba by mieć ogromnie dużo szczęścia w tym nieszczęściu, żeby tak sobie pójść do lasu i spotkać się twarzą w twarz z wilkiem.
Nie taki wilk straszny, jak go malują. Wilk w naszym społeczeństwie symbolizuje czarny charakter, ale nie należy się go bać, bo kiedy poznamy jego naturę, to w naszym pięknym kraju starczy miejsca i na wilka, i na owce, i na człowieka. Polecamy również zobaczyć Szafy z przyrodą dla każdego oraz Jak zimują nietoperze w twierdzy Wisłoujście. Oglądaj nas na Facebooku, na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.